Czy wiesz, że wystarczy zaledwie jedna minuta, żeby przekonać się do nowego brodzika Geberit Typ 35? Pod tą tajemniczą nazwą kryje się brodzik wykonany z ceramiki, czyli materiału, który dobrze znamy na przykład z produkcji umywalek. W odróżnieniu od umywalek, ten brodzik został pokryty jeszcze drobnoziarnistą glazurą. Sprawia ona, że ma on charakterystyczną chropowatą powierzchnię. Jednak nie przeszkadza ona wcale w szybkim i łatwym czyszczeniu. Wystarczy kilka chwil i delikatne środki czyszczące, by doprowadzić go do idealnego stanu. Brodzik wykonano w 6 różnych wariantach, jeśli chodzi o rozmiar, dlatego możesz go z łatwością dopasować do swojej łazienki. Możesz go także zlicować z powierzchnią podłogi albo położyć bezpośrednio na jej powierzchni, dzięki czemu zbudujesz taką łazienkę, o jakiej od zawsze marzyłeś. Wybierz Geberit Typ 35 i przekonaj się, że lepsza łazienka to lepsze życie.